Literatura dla dzieci i młodzieży w pracy wychowawczej na rzecz integracji i inkluzji w szkole. Zacznę od cytatu Marii Grzegorzewskiej, osoby, która w Polsce przyczyniła się do rozwoju szkolnictwa dla dzieci i młodzieży z niepełnosprawnością. Niebierność, ale postawa poszukująca. Niepowtarzanie, ale twórcze poszukiwanie nowej drogi. Cytat ten z pewnością zachęca do poszukiwania wciąż nowych sposobów pracy na rzecz osób z niepełnosprawnością. Rozwój integracji i inkluzji przyczynił się do powstania nowych wyzwań edukacyjnych, które wiążą się z potrzebą kształtowania w społeczeństwie właściwych postaw wobec tej grupy osób. Mówiąc to, mam na myśli takich postaw, w których osoby z niepełnosprawnością mogą w pełni uczestniczyć w życiu społecznym, to znaczy będą obecne w przestrzeni życia publicznego, ale również mogą pełnić role społeczne ucznia, pracownika, obywatela, ale również bardziej osobiste, jak kolegi, przyjaciela. Osoby z niepełnosprawnością przez wieki funkcjonowały na marginesie życia społecznego. Pierwsze opisane próby ich edukacji rozpoczęły się w okresie oświecenia. Sama dyscyplina pedagogiki specjalnej powstała w połowie XIX wieku. Proces integracji i inkluzji rozpoczął się jednak dopiero w drugiej połowie XX wieku. W Polsce zaś do lat 80. obowiązywał segregacyjny model kształcenia uczniów z niepełnosprawnością. Byli oni edukowani w grupach jednorodnych ze względu na rodzaj niepełnosprawności. Podstawowym założeniem leżącym u podstaw segregacji była konieczność adaptacji osób z niepełnosprawnością do warunków życia społecznego. Dlatego współcześnie literatura ma szczególną rolę w rozwijaniu relacji ja-inny. Ja inny, czyli ja, osoba, a osoby z niepełnosprawnością. Jej znaczenie w kształtowaniu postaw zgodnych z ideałami kulturowymi można znaleźć już w okresie starożytności, w którym pierwszym tekstem o charakterze zarówno kulturowym, jak i wychowawczym była Iliada Homera. Podobną rolę w kształtowaniu nowych obyczajów społecznych odegrały prace wybitnego humanisty okresu renesansu Erazma z Rotterdamu, który podkreślał znaczenie kształtowania form grzecznościowych u młodzieży, ponieważ to one są wyrazem wewnętrznej kultury człowieka. Jego twórczość przyczyniła się także do zmiany norm społecznych wśród wyższych warstw w Europie, gdyż zaczęły one z większą uwagą traktować kwestie obyczajowe. W wieku XX szczególną rolę Szczególną uwagę na znaczenie czytelnictwa dla rozwoju dzieci i młodzieży zwracała Radlińska, której poglądy pedagogiczne koncentrowały się wokół koncepcji rozwijania sił ludzkich w możliwościach jednostek, grup, a także ruchów społecznych. Główne zadanie pedagogiki upatrywała we wspomaganiu autentycznego rozwoju człowieka. Podkreślała rolę wpływów społecznych w wychowaniu nie tylko rodziny, społeczności lokalnej, lecz także grupy rówieśniczej. Szczególną uwagę zwracała również na rozwój czytelnictwa wśród wszystkich grup społecznych, dlatego jej pierwsza działalność pedagogiczna koncentrowała się na tworzeniu i rozwijaniu sieci bibliotek na terenie Polski. Wytycznych dotyczących pracy nauczyciela podnosiła konieczność znajomości nie tylko literatury przedmiotowej, lecz także literatury dla dzieci i młodzieży. Dostrzegając jej znaczenie dla rozwoju poznawczego dziecka, ale również jego sfery emocjonalnej, jak i zainteresowań. Współcześnie Milan Nakoneczny, czeski literaturoznawca, charakteryzuje wielorakie funkcje literatury w kształtowaniu czytelnika. Funkcje związane ze sferą intelektu, na przykład poznawcza, kształcąca, czyli rozwijająca umiejętność myślenia, słownictwo, sposób wypowiadania się. Funkcje związane ze sferą odczuć i tutaj estetyczna, czyli wyzwalająca przeżycia estetyczne związane z kontemplacją piękna, emocjonalna, wyzwalająca takie emocje jak radość, smutek, współczucie, terapeutyczna, relaksacyjna, rozrywkowa. Również funkcje motywacyjne, czyli kształtujące postępowanie człowieka, formujące postępowanie według pewnych wzorców i zasad moralnych. W tym kontekście możemy powiedzieć, że literatura może wspomagać proces kształtowania pogłębionego spojrzenia na uczestnictwo osób z niepełnosprawnością w życiu społecznym. Dlaczego? Odpowiadając na to pytanie, możemy powiedzieć, że może ona dostarczyć wiedzy dotyczącej rówieśnika ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi, jego mocnych i słabych stron, a także właściwych wzorców w zakresie budowania relacji z rówieśnikiem. Badania przeprowadzone przez Alicję Fidowicz dotyczące językowego obrazu osób z niepełnosprawnością wśród uczniów klas szóstych szkół podstawowych wykazały, że sama obecność dziecka z niepełnosprawnością w klasie szkolnej nie oznacza jeszcze braku stereotypów. Ponadto badani uczniowie konstruowali pojęcie niepełnosprawności poprzez negację lub brak tego, co jest przez nich uznawane za normę, czyli bardziej koncentrowali się na brakach osób z niepełnosprawnością.
W wypowiedziach uczniów niepełnosprawność była zwykle kojarzona tylko z jej wymiarem cielesnym. Mieli oni niską świadomość niepełnosprawności niewidocznej, co według tej badaczki może przyczynić się do powstania kolejnych stereotypów. Natomiast stereotypowa wiedza na początku okresu wspólnej socjalizacji może być istotną przeszkodą w tworzeniu relacji koleżeńskich, a w dalszej konsekwencji przyczyniać się do wykluczenia rówieśnika ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi z grupy rówieśniczej. Emancypacyjny charakter literatury dla dzieci i młodzieży wiąże się ze wzbogaceniem dialogu w klasie szkolnej, w którym zachodzi wymiana doświadczeń, znaczeń, współpracy, wzajemne wsparcie, autonomiczne traktowanie każdego ucznia, jak podkreśla pedagog Al-Kamisi. Stanowi ona źródło wiedzy o rzeczywistości, pozbawione w znacznym stopniu nadmiernego dydaktyzmu i moralizatorstwa. Ten rodzaj wiedzy jest przekazywany za pośrednictwem sugestywnych form i obrazów, a jednocześnie ukazuje normy moralne i wzory postępowania. Stymulowanie rozwoju dzieci i młodzieży w obszarze budowania szacunku i empatii wobec osób z niepełnosprawnością wymaga wyboru właściwych lektur. Prowadząc namysł nad lekturami, warto mieć na względzie fakt, że również w nich może znaleźć się stereotypowy portret osoby z niepełnosprawnością. Literacki portret dziecka może szczególnie koncentrować się na różnicach pomiędzy nim a pełnosprawnym rówieśnikiem. Wybranie właściwej pozycji wymaga analizy lektur z zastosowaniem następujących pytań. Jaki jest wizerunek osoby z niepełnosprawnością? Smutny, godny politowania, może heroiczny, wyidealizowany pomimo wad, czy jednak jest on realistyczny? Jak wyglądają relacje z pełnosprawnymi rówieśnikami? Czego dzieci mogą się nauczyć, czytając tę książkę? Oprócz pytań dotyczących treści, krytyczna refleksja powinna obejmować także ilustracje. Czy nie mają one charakteru stereotypowego? Jak w nich jest przedstawiona osoba z niepełnosprawnością? Czy osoba nie jest na nich przedstawiona jako bierna? Zagadnień metodycznych warto dodać, wychowanie literackie dzieci i młodzieży jest istotnym wymiarem wprowadzenia młodego pokolenia w świat kultury i wartości ogólnoludzkich. Zagadnienia dotyczące niepełnosprawności są tylko jednym z wielu jego aspektów.
Propozycje książek dla dzieci w wieku szkolnym i przedszkolnym rozwijające postawy prointegracyjne. Pierwszą książkę, jaką chciałam Państwu zaprezentować, to książka pani Natalii Tomczyk Jeżeli jesteś inny, historyjka o tym, jak kochać siebie za to, jakim się jest. Zagadnienie innego wywodzące się z filozofii zakłada, że nasze życie rozgrywa się w dialogu z innym. Książka ma uniwersalne przesłanie, ponieważ mówi, że różnorodność jest częścią życia. Kolejna pozycja, Krista Kasza, baśń węgierska o tytule Trivador, Trójuchy Królik, w zbiorze Kraina baśni jest dla wszystkich. Szczególnie interesującą jest seria Specjalne, której autorem jest dr Tracy Alloway. I tutaj tytuły: Doskonały projekt, książka o autyzmie, Przygoda z mapą, książka o dysleksji, Sam na placu zabaw, książka o stanach lękowych. Seria Specjalne może stanowić pomoc dydaktyczną w kontekście wyjaśnienia funkcjonowania dziecka ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. Seria ta rozwija świadomość w zakresie potencjalnych trudności związanych z autyzmem czy stanami lękowymi, ale również przedstawia pozytywne sposoby rozwiązywania problemów. Warto podkreślić, że bohaterowie tej serii są przedstawieni jako wartościowi członkowie grupy, którzy pomimo przeciwności są w stanie przyczynić się do sukcesu nie tylko własnego, ale całej grupy. Propozycje książek dla młodzieży. Książką, która może wprowadzić w zagadnienie relacji z rówieśnikiem znajdującego się w trudnej sytuacji, może być książka Sasuke Natsukawa o kocie, który ratował książki. Książka porusza problematykę, tak jak wspomniałam wcześniej, samotności, a przede wszystkim odpowiedzialności za rówieśnika znajdującego się w sytuacji kryzysowej. Wsparcie zaprezentowane w tej historii jest oparte na odpowiedzialności wynikającej z takich przesłanek jak bliskość zamieszkania, pełnienie funkcji przewodniczącej w klasie, bycie starszym kolegą. Młodzi ludzie w tej historii konfrontują się z wyzwaniem samodzielnie, bez wskazówek płynących od osób dorosłych. Zaletą książki jest jej uniwersalny wymiar związany ze społeczną odpowiedzialnością za osoby, które z różnych powodów mogą być narażone na samotność i wykluczenie w klasie szkolnej.
Kolejną pozycją jest pozycja Małgorzaty Musierowicz Czarna Polewka, w której zagadnienie niepełnosprawności jest wplecione w bogatą fabułę, co niewątpliwie jest istotne, ponieważ książka stanowi część popularnego cyklu dla młodzieży Jeżycjada. Może ona stanowić punkt wyjścia do dyskusji o wizerunku chłopca poruszającego się na wózku. Jest on w relacji z atrakcyjną rówieśniczką, która podobnie jak on ma problemy zdrowotne. W następnej kolejności chciałam Państwu zaprezentować książki dotyczące konkretnego rodzaju niepełnosprawności. Zaletą prezentowanych pozycji jest przedstawienie niepełnosprawności z punktu widzenia osób, która je doświadcza lub jest blisko związana z bohaterem z niepełnosprawnością. Pozwalają one czytelnikowi zrozumieć wewnętrzny świat przeżyć związanych z autyzmem czy z chorobą nowotworową. I pierwsza książka to Ellen McNichol, Iskry w mojej głowie. I tutaj bogata fabuła porusza istotne z punktu widzenia funkcjonowania kwestie takie jak przemoc rówieśnicza, nawiązanie przyjaźni, postawy nauczycieli i rodziców, relacje między rodzeństwem. Książka Katarzyny Polska Propozycja to książka pani Katarzyny Ryrych o Stefanie Hawkingu, Czarnej Dziurze i myszach podpodłogowych. I niewątpliwą zaletą tej książki jest jej współczesny kontekst polski, który warunkuje relacje w klasie. Autorka konfrontuje młodego czytelnika z problemami wynikającymi z różnic o charakterze społecznym. Główny bohater powieści jest młodszym bratem studenta z niepełnosprawnością ruchową. Pojawiają się w niej ważne pytania, a między nimi pytanie o osobistą definicję niepełnosprawności, która wpływa na funkcjonowanie starszego brata. Jest to również historia o dojrzewaniu, a więc dojrzewanie spojrzenia dziecka i zmiana jego perspektywy, z tej perspektywy dziecięcej na perspektywę nastolatka. Kolejna pozycja to pozycja Roba Harrell, Cowboy Ross. Autor na podstawie własnych doświadczeń napisał książkę dotyczącą procesu leczenia choroby nowotworowej. Powieść porusza zagadnienia dotyczące śmierci i lęku przed nią, jak również możliwości utraty wzroku. Jej szczególną zaletą jest podkreślenie roli wsparcia płynącego od innego pacjenta, od personelu medycznego, jak również od bliskiej koleżanki, a także chłopiec w trakcie leczenia odkrywa swoje nowe zainteresowania.
Ostatnimi pozycjami, które chciałabym Państwu zaprezentować, to pozycje książkowe, w których niepełnosprawność jest pytaniem o sens życia. Prezentowane przeze mnie książki nie będą dostarczać łatwych odpowiedzi, ale stawiają pytanie o miłość i troskę, a także o bezinteresowność. I pierwszą taką pozycją to polska pozycja Doroty Terakowskiej-Poczwarka. Pierwotnie książka została napisana z myślą o osobach dorosłych, ale stała się również pozycją dla młodzieży. Przedstawia ona małżeństwo, które przeżywa kryzys wynikający z niepełnosprawności dziecka, zawiedzione nadzieje, bezsilność, frustrację, a także rodzącą się miłość i więź matki z dzieckiem. W pozycji tej możemy również znaleźć bogate opisy życia wewnętrznego dziewczynki z niepełnosprawnością intelektualną. I ostatnią pozycją to pozycja Myszy i ludzie Johna Steinbecka. Opowiada o relacji dwóch dorosłych mężczyzn, z których jeden jest osobą z niepełnosprawnością intelektualną. Troska, którą pełnosprawny bohater otacza swojego przyjaciela, nie jest jednak w stanie uchronić go przed tragedią. Publikacja może inspirować dyskusję o potrzebie wsparcia osób z niepełnosprawnością, a także o granicach odpowiedzialności. Przedstawione propozycje nie wyczerpują wszystkich dostępnych książek dla dzieci i młodzieży na temat niepełnosprawności. Natomiast te propozycje, mam nadzieję, że zainspirują Państwa do poszukiwań, do własnych poszukiwań, a także do bogatych dyskusji z dziećmi i młodzieżą wokół zagadnienia niepełnosprawności. I tego Państwu życzę.